Hej, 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 witajcie w pięknym Tulum. Jestem u kolegi w hotelu, e, gdzie zamknęliśmy cały obiekt na, na kilka dni. Zjechało się z trzydzieści osób z całego świata, żeby e, popracować nad sobą. Hmm, wiele się nauczyliśmy, pracując, pracując razem. Potwierdziłem tak bardzo mocno sobie to, co już, to, co już mówiłem nieraz i to, co już w sumie wiedziałem, że w życiu chodzi o to, żeby odkryć tą autentyczną wersję siebie, którą gubimy. Na... <laughs> Bless you! No, ta autentyczna wersja człowieka, która niestety się gubi w tym świecie przez te wszystkie warstwy nakładane przez rodzinę, znajomych, nauczycieli, społeczeństwo, presje wszystkie, żeby robić to i to, być takim i takim, przez religię. I zapominamy, kim naprawdę jesteśmy. Tracimy kontakt z tym wewnętrznym dzieckiem, który, który kiedyś się kierował ciekawością, miłością, taką, takim czystym zainteresowaniem. I pakujemy się w ten porąbany, zwariowany świat. I porównujemy się do innych cały czas i myślimy, że jesteśmy gorsi, że nie jest, nie jest, za mało mamy. Nie skupiamy się na tym, na tym, co mamy. I gubimy się w tym wszystkim. Tworzymy różne wersje siebie, żeby zadowalać innych ludzi, rodziców, żeby imponować ludziom. I często właśnie zachowujemy się w taki sposób, gdzie nie jesteśmy dumni z siebie, bo wiemy, że robimy rzeczy dla innych, a nie dla siebie. I tracimy kontakt z tą autentyczną wersją. Trzeba to odkryć, trzeba zdrapać te warstwy, zrzucić je, pozbyć się ich i dojść do takiego punktu, gdzie wiesz, kim jesteś, wiesz, jakie masz dary do zaoferowania, wiesz, czemu ludzie cię kochają i lubią. Nie wstydzisz się tego, kim jesteś. Nie boisz się dzielić się swoimi myślami. Nie boisz się krytyki.
Nie zachowujesz się w taki sposób, żeby zadowalać wszystkich i żeby wszyscy cię lubili. To jest absurdalne. Ja przez dużą część swojego życia się w ten sposób zachowywałem. Ale to było, ja pierdzielę, męczące. Puh. I teraz po prostu coraz bliżej jestem tego, żeby być w stu procentach sobą. Taką wersją siebie, z której ja jestem dumny. Gdzie pod koniec każdego dnia mówię, kurde, byłem sobą, nie udawałem, nie grałem. Po prostu kierowałem się miłością, wdzięcznością, respektem dla innych. Byłem hojny, dzieliłem się, pomagałem, traktowałem słowa poważnie, bo one są, mają potężną moc. One potrafią zmienić życie innego człowieka. Nawet jedno miłe, miłe, miłe słowo dla kogoś na ulicy, którego, osoby, której nie znasz, może totalnie zmienić tej osoby dzień, może nawet życie, będą wspominali tą miłą mikro, mikrointerakcję, która zainspiruje ich, żeby byli tak samo, kierowali się tą miłością. Ale w życiu chodzi o to właśnie, żeby dążyć do tego, do tej autentycznej wersji siebie, bo to jest wolność. Wtedy jesteś wolny od tych wszystkich myśli, od tego, tego wewnętrznego krytyka, tego najgorszego. Jak człowiek odkryje tą autentyczność w tym sztucznym świecie, to jest coś pięknego, to tak nagle spływa ta potrzeba, żeby udawać. Żeby udawać, szczególnie w tym szalonym świecie cyfrowym, gdzie wszyscy wrzucają tylko chwile swojego życia, które są najpiękniejsze, najładniejsze, żeby udowadniać wszystkim, jak fajnie mają, kiedy tak naprawdę wiedzą, że nie jest okej w ich życiu. Ja też wpadłem w tą pułapkę. Ale już chyba nigdy, nie, nie chyba, już nigdy więcej. To jest proste. Formuła na szczęśliwe życie jest taka prosta.
Pracuj nad sobą i odkryj, kim jesteś. Prosta zasada, ale trudna do wykonania. trzydzieści trzy lata mi to zajęło. Uh, jeszcze nie koniec drogi. Ale w tym procesie poznaję najpiękniejszych ludzi. Rodzinę nową tworzę. Czuję taki wewnętrzny spokój, że warto było walczyć o to. I będę chciał się tym dzielić, tym procesem, tym, tą podróżą. Bo każdy, chciałbym, żeby każdy to poczuł. Jak to jest być w stu procentach sobą i rozumieć, co inni widzą w nas, bo często nie, nie rozumiemy. Zobaczyć własną energię i światło i pokochać samego siebie, to jest trudne. Muszę jeszcze po-, popracować nad tym. Hmm. Ale idę już w dobrym kierunku. I żeby kierować się tym, żeby inni się po prostu czuli lepiej w naszej obecności. Huh. Bo to zapamiętają, jak się czuli w twojej obecności, czy przez twoje słowa, czy przez twoje decyzje i twoje działanie, jak się zachowywałeś, przez twoją energię. Nikt nas nie będzie pamiętał przez to, ile lajków dostaliśmy na zdjęciu czy filmie. To jest nieistotne, to jest bezwartościowa waluta, która wkręca nas w ten szalony proces. Dobrze. Zwariowane dążenie za akceptacją od ludzi. No, używajmy te narzędzia, te telefony, te Instagramy, Facebooki, żeby się inspirować nawzajem. W ten sposób czuję, że możemy szybciej na lepsze zmienić ten szalony świat, w którym tak łatwo się jest zagubić i tak ciężko jest się odnaleźć. <sighs> Dzisiaj, dzisiaj jedziemy na wyspę Holbox, gdzie będzie trzydniowa imprezka. <laughs> Podobno piękne miejsce. W ogóle kocham Meksyk, jakoś ta mentalność i ludzie serdeczni Skromni. Przypominają, przypominają mi też Polaków. Tylko trochę bardziej szczęśliwi i otwarci w ten sposób, że, że życie jest no, piękne, piękne. Może to pogoda, może to inna historia, ale Polak się odnajduje w Meksyku. Some say <laughs> Poland is the Mexico of Europe. I don't know what it means, but I like it. <laughs> Pięknego dnia wam życzę. Lecimy po swoje. Kocham was.